Witajcie w tym odcinku, lecimy dalej z wampirami.
Ulrich will!
Przez moją głupotę nie możemy ym, jeszcze zdobyć Galmaraza, naszego wspaniałego młota bojowego.
I command here.
Bo musieliśmy atakować oczywiście Karlem Franzem e, armię zielonoskórych, a ja atakowałem byle kim. Także ten, także tego. Gdzie jest nasz Baltazar?
So?
A to jest nasz Baltazar. W ogóle, czy on już jest? Jeszcze dwie tury, dobra.
Ready.
No to nic, to zabieram go stąd. Tryb marszu i lecimy tutaj w stronę wampirów. Aha, właśnie, nasza armia tutaj się szkoli, dobrze jest.
Let the Emperor bid.
Wolfenburg jeszcze się nie poddał. Salzen und Dieterschaffen rozwijemy <clears throat> trochę miasta.
What?
A ty, Karl, ty, Karl, ty, Karl, poczekasz na miejscu.
Ready.
Ta postać może mieć imperialnego gryfa. Świetnie. Panie Feuerbach. O to chodzi. Kislev by się teraz nie spodziewał, pewnie takiego noża w plecy, jakbym <laughs> zaatakował Wolfenburg. Tylko po to, żeby go zdobyć. Waldenhof. Waldenhof. Gdzie to jest Waldenhof? Tutaj. Mają dużo zombie, ale pyrrusowe zwycięstwo? Dlaczego? Chociaż wcale się nie dziwię, ja bym tutaj dał dużo mniejsze szanse. Fakt, że same zombie, ale przytłaczającą jakąś przewagę mieli, więc dołącz do wojny, nie chcę z nimi walczyć.
Friends of the Friends of the Emperor.
Ty sojusz militarny, ty chciałbyś ty. Nie ma takich tam. Nie ma. Już. Ale jakie wielkie armie chaosu tutaj latają. Schwarzhafen jest oblegane. Tutaj znowu Wolfenburg.
Your demise is.
Dobra, wiecie co?
I am Prince and Emperor.
Spróbujmy pozbyć się tych tutaj zielonoskórych.
Agreed.
Waldenhof jak wygląda? Teraz już mają mury, nie? Dokładnie. W Eschen jeszcze nie, ale to nie szkodzi.
Yes, son of Sigmar.
Wpływowy, odświeżający, siewca niezgody. Sam nie wiem. Dajmy odświeżającego teraz. Nadal.
To war!
Jeśli bym zaatakował, to mam pół na pół równowagę sił. Ale raczej nie chcę na razie z nimi walczyć.
Ile? osiem tur jeszcze byśmy musieli tu przytrzymać.
Into battle!
Zniszczymy ten oddział zielonoskórych. Um, potem rozegramy bitwę o Czarną Przełęcz.
The Empire.
Zdobędziemy Galmaras i zaatakujemy Drakenhof. I pójdziemy potem na północ i będziemy odpychać chaos. Tak to jakoś widzę. Talabheim rozwińmy. Okej, Dieterschaffen, tutaj się roz, rozwija miasteczko, spoko. Marienburg, nic się nie dzieje. Eilhart.
Praise Sigmar.
Ta armia też niech się powoli przemieszcza gdzieś tu w stronę, może właśnie Hergig albo Talabheim nawet. Mhm.
To the provinces.
Ten mistrz wbił poziom. Oskarżenie, skrytobójca. Dajmy to oskarżenie. Tak pół na pół będziemy szli. No nie sam, nie sam, kolego, no.
Out them out. Yes. Moving off.
Co ty robisz? Czy ty w ogóle myślisz?
I'll scout the area.
Dobra. Grenzstadt spoko. Schwarzhafen spoko. Sturujmy. Piękne jest to, że w Drakenhof nie mogą teraz szkolić armii. Są po prostu zdani na moją łaskę. Jedyne co może się stać, to von Carsteinowie mogą zaatakować znowu Waldenhof, ale teraz mamy już tam mury, więc nie pójdzie im tak gładko.
Greetings from Sigmar.
No nie chcę walczyć z nimi, ile mam mówić. Nie chodzi o pieniądze. Teraz będę latał tym Karlem jak głupek i szukał jakichś zielonoskórych, jak ci nam uciekną. Dobra, Baltazar Gelt, Gelt wstał z łóżka, także można się tutaj poruszyć dalej tymi.
What does the Emperor bid? On march!
Swoją drogą e, zastąp lorda e, z, na w panelu szczegółów postaci. To są szczegóły postaci, tak? Jak to się zastępuje lorda, co? A, tu jest, tak? Zastąp lorda jest, dobra, Baltazarem, poproszę.
Let us begin.
Ty tam idź do domu.
What? Wind of Sauron, I will.
What? Okej. Żarliwość. Waldenhof. Spoko. Tu w Eschen niezbyt spoko, ale... Okej, i teraz jak to rozwiązać?
Summon the Elected Guard.
Może weźmy ten tryb.
Very well. Move!
Przemieśćmy się gdzieś tutaj. Czy ty mógłbyś zablokować armię, co? Zabójstwo nie chcę.
Nie, ja bym chciał, żebyś zablokował armię.
So,
To bym potrzebował chyba kapitana, co? Coś takiego.
I will marshal the men. To arms!
No dobra, nic z tym nie zrobię na razie.
To the provinces.
Ta armia też nie się przemieszcza.
To battle!
Mosiężna twierdza, można coś rozwinąć. Kaplica Sigmara, spoko. Ty wbiłeś poziom, nic nie robiąc.
Praise
Gratuluję. Moja krew. Okej, uczciwa stal. I tak to powoli wygląda. Strasznie mi się nie podobają rozmiary tych armii, które tutaj krążą. Sam będę musiał zbijać nasze armie w, w większe grupy.
Von Carstein sends.
No, znowu <laughs> Waldenhof w ogóle. Co za człowiek. Znaczy, co za nieumarły.
Welcome, old
Dostęp wojskowy, jasne, bierz.
friends of the Empire.
Nie. No! I o to chodziło. Udało się ich przechwycić i za tym idzie, mamy dostęp do Ghal Maraza. Znaczy do bitwy o, o Czarną Przełęcz. Teraz Karl będzie mógł pomóc w zdobyciu zamku Drakenhof i... I, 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 i. I co? I pójść na północ. No przecież zabiłem. Boże! O! Są zielonoskórzy. Świetnie.
Men, we must attack.
Za jedną turę, okej. Ale już byłem scykany, nie? No może nie tam zaraz scykany, ale wie co, wiecie o co chodzi. Dobra. Tu mamy jakichś ludzi.
Yes, my lord.
Nie problem, żeby to zdobyć.
Raise your weapon!
Znaczy, żeby ich pokonać, okej.
That would be madness.
That would be madness. Waldenhof ma wystarczająco ludzi. Dobra. Baltazar będzie się powolutku zbliżał do do S N.
I am in ascent.
Ustawmy go tutaj. Chciałbym w tryb plądrowania wejść i po prostu sobie plądrować powolutku. Te ziemi nieumarłych.
U was też od rana koszą trawniki? Od rana jeszcze nie skończyli.
Von Carstein sends his
Jest godzina dwunasta trzydzieści cztery, nieźle. Nie chcę. Najpierw atakujesz, potem mówisz, dobra, spoko, traktat, tu, tu zapłacę, <laughs> nie ma problemu. Nie, dzięki. Mhm, mhm. Głód w krainie, świetnie. <laughs> O to nam chodziło.
So, moving on.
Także wchodzimy tu i robimy tryb plądrowanie.
Yes, that will do.
trzysta szesnaście na turę, świetnie.
Who called?
Tutaj krótka piłka.
Into battle!
Okej, straty sto sześćdziesiąt cztery. Plądrowanie.
Step to it!
I możemy w końcu Galmaraza?
By the comet!
Plemiona zielonoskórych. Aha, czyli zielonoskórzy, ła zielonoskórych, krzywy księżyc i niepokorne głąby krzywego księżyca. A co to jest? Porywacze czaszek. No, <clears throat> w dupę z tym młotkiem.
Sigmar compels us on.
Mam to gdzieś. Zielonoskóry to zielonoskóry, co za różnica, który? Chcę sady, kurde, i wino macie mi robić.
Do not waste
<sighs>
Onward!
O, buntownicza armia z tego, z Ostlandu.
I will not obey.
No ładnie. Jak to wyglądają wytyczne? Ostland trzeba zdobyć, Ostermark jeszcze. Wschodnią Sylwanię, czyli zaraz będzie. Zniszczymy zaraz frakcję wampiry. I teraz do Pulinu, by wojska następujących frakcji znajdowały się wyłącznie w regionie pustkowie chaosu. Trzeba będzie wypędzić wojowników chaosu i będzie koniec kampanii, moi drodzy. Koniec kampanii Imperium.
What does the Emperor bid?
Co to jest? Karadrin. Furgil, zguba orków. Nie ma tu żadnych orków.
Attack!
Kasztelan, inżynier. Stawka podatkowa. A weźmy tą uczciwą stal jednak. W Hochlandzie coś uszkodzili. Co za parszywce. Będzie pewnie z czterdzieści odcinków jednej kampanii. Także nawet sporo.
Jesteśmy chyba na dwudziestym ósmym. Jeśli tam dobrze liczę. Może zaczynam się gubić w tych wszystkich odcinkach. Jest nagrywanie kampanii Imperium w Total Warze, w Warhammerze, jest kampania Ostlandu w Medieval dwa.
Greetings from Sigmar.
Jakiś tam jeszcze gdzieś po boku siedzi Mount and Blade Warband z tym modem Warsword. Też fajna gra. Um, Imperium proponujemy traktat, to spoko. Teraz właśnie mam zamiar zrobić kampanię krasnoludów i ewentualnie chaosów, tylko nie wiem, jak ja to wszystko jakoś wcisnę. Misję przydzielono, wytyczne, zweruj poddane te podziału machina oblężnicza jakąkolwiek, tak, skupienie artylerii nie chcę, tego nie potrzebuję.
Praise Sigmar.
Dobra. Ci co ja bym sobie podszedł tutaj
It is time.
i obserwował, co tu się dzieje. Bo Hergig samo w sobie chyba się obroni, tak. Jak już się rozwinie, a rozwinie się... Mm, nie za prędko. Ale w końcu się rozwinie, to postawimy jej mury.
You summon me.
Dobra, idziemy zdobyć S N.
Very well, I will do this. By the comet.
Hop siup. O, chorągiew znowu mamy wiecznego płomienia. Poproszę. Albo nawet nie dla nich, tylko, tylko dla nich. Tarcza uroku. Wspaniale, jakieś jeszcze expy. Wszystko dostaliśmy. No i teraz Fort Jakowa tylko został u Karsteinów.
No mortal.
Wy nie wyglądacie to dobrze. Ile jestem w stanie się utrzymać, co? Nie wiem, gdzie to jest napisane nawet. Okej, Tempelhof. Chatka Drwala? Czy może pójdziemy standardowo w Gildię Krawców? A chodźmy w Gildię Krawców.
Now, not in my name.
Dobra. Spore tu mają to spaczenie, czterdzieści siedem procent.
War calls!
Ale już niedługo.
For Heldenhammer!
Ile jeszcze tur? Cztery tury. Zbudujmy więcej wież, jeszcze więcej taranów.
Fight for our nation!
<laughs> Dlaczego nie? W końcu nas stać. Zwłaszcza, że one nic nie kosztują.
No.
Dobra, Talabheim, jak to wyglądacie? Spaczenie trzydzieści trzy procent minus dwa i jeszcze dwadzieścia trzy z tego. Bo my tu nie mamy żadnej mm, świątyni. Co mi się wielce aż nie podoba. Chyba bym zrezygnował z tej gildii krawców. I postawił w tamto miejsce świątynię, ale to, to później. Później, później. Tu mamy świątynię Ulryka. Bardzo fajną zresztą. Tak, tak, Sigmar czcił Ulryka, wiadomo.
Okej, puśćmy turę. Koń bojowy. Kto to w ogóle jest? Aha, bursztynowy czarodziej nasz. Dobra, no koń mu się przyda. I Baltazar jeszcze. Osłonę Sigmara? Pegaza masz na dziewiątym, czyli za poziom. Mm, ostateczną przemianę weźmy. O, S N. S N, S N, S N. Pyk, to weźmy. Weźmy to, bo od razu nam rycerzy da. No ja tam nie wiem, co jeszcze. Na razie nic, bo nie mam pieniędzy. No i teraz mam wrażenie, że już te wampiry powinny powoli zacząć zdychać, chyba że mają spory zapas złota w skarbcu. Bo na jednym małym miasteczku raczej nie utrzymają armii, albo dwóch, nie wiem ilu tam mają w sumie. O Jezus. Ach, zagrajmy. Waldemar Flensburger. Piękne nazwisko. A imię jakie zacne. Okej, rozpocznijmy bitwę. E, dzięki Daniel Kopecki za pierwszą łapę. Dzięki wielkie. Dobra, rozstawmy się. Znowu w tym miejscu. Tym razem nie mają żadnej konnicy, więc będzie trochę ułatwione. Nasi strzelcy gdzieś w tym miejscu, dwójeczka, bez ruchu. Was jako jedynkę, też bez ruchu. Nasza milicja, trójeczka, no i kapitan gdzieś tutaj. Rozpoczynamy, przyspieszamy i czekamy na nich. Crypt Ghouls. Co, rozstawmy sobie ich tutaj już od razu. No i czekamy na nich. Co tu w ogóle mają? Aha, tutaj lepsze szkielety, lepsze zombie. Tutaj sterników. I Izabela von Karstein. Ją bym chciał... Spróbuję ją zdjąć kapitanem, yy, naszym generałem. Nie, to jest kapitan. Ale czy to jakoś da radę, to nie wiem. Dobra, ustawmy się tutaj. A, dobra, nie mogę się doczekać, zaatakujmy ich. A, żartowałem, nie, jednak nie. Ustawcie się tutaj ziomeczki szybko. Dobra, na Izabelę. Wystrzelajcie do nich. Strzelcy dalej będą robić swoje.
O, dokładnie w ten sposób. Jak tam wygląda Izabela? Trzyma się. Stara rura. Masz regenerację, no tak, bo jest wampirem. O, trochę nas tutaj flankują. Ale to nie jest wielki problem, bo sobie wyślemy tutaj oddział kuszników, niech strzelają do nich dodatkowo. Czy wy macie w kogo strzelać? Może w Izabelę dacie radę? No, doskonale. Tylko trafiajcie. Dobrze. Niech ona zginie, jak najszybciej. Dalej możecie strzelać? Coś czuję, że nie. No właśnie, nie. Niedobrze. Gdzie jest nasz kapitan tutaj? Okej, on się będzie bił. Jest dobrze. Wy wyszarżujcie. Złamcie ich. Za to my się ustawmy tutaj. Nasz drugi oddział kuszników niech ustawi się z powrotem tutaj na wzgórek. Izabela nie żyje. Świetnie. Dlaczego mamy takie fioletowe tarcze? No nie, aha, są ci, ci przywołani, dobra, już kminie. Zaatakujcie tych. Wy zaatakujcie tych. No i dobra. Teraz pozbędziemy się was. A wy jesteście tą jednostką renomy, dobra, dlatego się długo trzymacie. Tutaj wszystko wygląda ok, nie? Halabardnicy się trzymają. The Tithe jeszcze żyją. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Rzućmy się na nich. Wy ustawcie się dalej. I tak sukcesywnie ci uciekają. No ale nie szkodzi, mamy tutaj jeszcze milicję. Oni już mają rozpad, więc jest spoko. Tu jak giną. Okej. Missiles at the ready. Jeszcze wrócicie, panowie. No i tak jak nam się tutaj łamią nasze jednostki, tak zastępują się tutaj milicjanci, więc jest spoko. Nie mamy żadnej tutaj flanki jakiejś osłoniętej. Dobra, tutaj sterników. Za sterników trzeba się teraz zabrać. Ustawmy tych kuszników tutaj też. Okej, zaczynają ginąć. Nasi włócznicy, tak. Niech sobie powoli tutaj wrócą. Powoli niech sobie odpoczną. Są zdyszani już. Gdzieś tutaj możecie strzelać? Dacie radę? Wy też? No, doskonale. Dobre wzgórze, naprawdę dobre wzgórze.
We serve the Emperor!
Trzech jeszcze się trzymają, to jest beznadzieja. <laughs> Zabiłem im Izabelę, już powinni się przecież wszyscy rozpaść.
For the Twisted War!
Dobra, sterników.
Free Company!
Jak wy tak samo sterników. Jak ta jednostka padnie, to już będzie po nich. A pada dość szybko.
Swordsmen! Yes, quickly!
Okej. Może te Taif, zabijajcie. Wyrzućcie się na nią. Albo nie, zniszczcie ten oddział zombie na spokojnie. Wy spróbujcie atakować ją. No ma chyba tę obronę fizycz-, przed fizycznymi atakami, nie? Z tego co mi się wydaje. O, od razu się... Dobra, atakujcie ich. Dobra, jest koniec. Dwójeczka, atakujcie Izabelę. E, Karlę von Karstein, przepraszam, wy tak samo. Ona już doznaje rozpadu, więc spoko. <laughs> Dlaczego nasz kapitan dostaje mocniej niż ten duch? Odsuńcie się, bo dostajecie naprawdę bez sensu. <laughs> O Jezus! Co ja widzę? E, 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 e. Dobra. Już bez wygłupów. To było straszne. Na koniec to porażka. Co się tutaj działo. Ale tylko siedemset dwanaście straciliśmy, więc jest okej. Dlaczego to gdzieś przeczytałem Pokémon, nie wiem. Prusowe zwycięstwo osiemset trzynaście? Nie, po prostu straćmy więźniów. No zaraz Izabelę też wykończymy.
Greetings from
Baltazar wyjdzie ze swojej nory i Karak, proszę bardzo, sojusz obronny jak najbardziej. Musicie nam wybaczyć nasze tutaj niegościnne włości, zaraz naprawimy. Postawimy kilka świątyń. Może zwerbuję jakichś dodatkowych łowców czarownic? Albo kapłanów Sigmara. Płaszcz z pilnego metalu, dobra, szybko. O Jezus, co się dzieje.
By the comet!
Tylko nie obchodzi mnie to za bardzo i jakoś tak. Zamek Drakenhof.
Fight for our nation! I'll send Schwarzhelm in my stead.
Dobra. I teraz tak.
To arms!
Hop. I auto-resolve. Jeszcze w tym odcinku zdążyliśmy zająć zamek Drakenhof.
It is for the best.
Mamy teraz dostęp do złota. Wampiry is no more, jak to mówią.
Yes, my lord.
No. I nie mamy negatywnego wpływu tutaj na nasze jednotki. Gdzie jest moje złoto? Proszę bardzo. Szybko kopalni złota, aż tysiąc trzysta nam da. Świątynia Sigmara.
Pick up the pace. Moving on.
Do Eschen.
Who calls?
A w następnej turze zaatakujemy Izambelę. E, w następnym odcinku, przepraszam. Także żegnam się z wami i do zobaczenia. Cześć.